Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Green. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Zielone światło, jadę. Znika mi czas, no bo zarabiam papier. Co o mnie mówią, to biorę na klatę. Oglądam te szoty i sam bekę łapię. Green, green, nie brakuje sił. Choć nie jeden z drugim to niedobry był. Nie żyję w lesie, a życie mam green. Nowa nutka robi na Twitchu.